No cześć wam czołem, moi drodzy. Witajcie w kolejnym nagraniu Kerbal Space Program na tubie. Lecimy aktualnie z nowym modułem na stację. Z nowym modułem mieszkalno-widokowym, czyli widokowym dlatego, że mamy kupolę tutaj. Jeszcze nie lecimy z kosmonautami, kerbonautami, ale to prędzej czy później nastąpi, że tam jakąś misję załogową wyślemy. Tak czy jak podejrzewam. Mam nadzieję, że nie popełnimy tych samych błędów co ostatnio. Nie będę tutaj się zbytnio rozgadywał. Zaraz. A, dobra. Tu mamy kontrakt. Wydaje mi się, że wszystko zostało już poprawnie wypełnione. Zrobione. Chyba nic nie skopałem. Chyba nic nie skopałem. Ja tutaj wystartowuję naszą rakietę i przy okazji pogadam tutaj wam. Witam wszystkich serdecznie jeszcze raz. Pogadam wam tutaj, z czym mamy tu do czynienia. Czyli tak, moi drodzy państwo, mamy tu do czynienia z prostym modułem mieszkalnym, jak mówiłem, wyposażonym w jeden dok średniej wielkości. To będzie dok, którym się połączymy do naszej stacji. SKM1, przepraszam. Dodatkowo dwa małe doki po bokach, żebyśmy mogli ewentualnie jakimiś mniejszymi statkami, pojazdami móc zadokować do naszej stacji SKM1. Dodatkowo mamy też pakiet RCS-ów. Zdecydowałem się na pakiet 2 plus 2 RCS-ów, czyli dwa te czterokierunkowe RCS-y i dwa jednokierunkowe RCS-y, żeby mieć tak czy siak dostęp do... By tak czy siak mieć dostęp do... Ojejku, ojejku, dobra, dobra, bo trochę się zagadałem i zbytnio nie zwracam uwagi na nasz lot. O nie, o nie, o nie, o nie, nie! Houston, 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 Houston! Nie, nie, nie! Nie! Cholera jasna. No cóż, w planach nie było przewrotek, no ale jak widać najwyraźniej... Kuźwa, znowu mnie czeka przewrotka. Nie! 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 Fuck. Ech, powinienem większe lotki dać, czuję. Czuję, że powinienem dać większe lotki. Zdecydowanie powinienem dać większe lotki. I w tym momencie odgrywa się na mnie moje skąpstwo, to po pierwsze. Po drugie, odgrywa się na mnie to, że nie mam tutaj trzeciej fazy lotu, trzeciej fazy rakiety, więc mam nadzieję, że nie zabraknie mi paliwa. A po czwarte, moje skąpstwo, po trzecie i piąte, zbyt małe lotki. Nie zwróciłem na to uwagi, przyznam szczerze, więc nie jestem do końca pewien, czy w tym momencie cały nasz lot nie pójdzie do kosza. Istnieje na to bardzo, ale to bardzo duże szanse istnieją na to. Więc cóż, spróbuję podołać.
Na razie mam problem, w ogóle będziemy mieć problem z dostaniem się na orbitę, ponieważ no przez dwie obrótki, dwie obrotki mamy ten problem, że znajdujemy się aktualnie bardzo nisko w atmosferze, a pędzimy coraz szybciej i szybciej. To jest duży problem, warto zauważyć. O Boże, moskit, ty żydziochu jeden. Ty żydziochu jeden. No i mamy tylko... Boże. I problem jeszcze jest taki, że mamy tylko mamy dolną część do wniesienia nas na orbitę i górną część, która posłuży nam już za wszystko. Mamy jeszcze tego RCS, więc może RCS-ami uda się coś jeszcze tam zyskać, ale aktualnie nie wygląda to, szczerze mówiąc, zbyt różowo. No cóż, pożyjemy, zobaczymy. Aktualnie dostajemy się na orbitę, przynajmniej tyle dobrego. Mam nadzieję, że uda nam się dostać też wykonać transfer na Księżyc i przy okazji hamowanie na Księżycu, ale boję się, że może zabraknąć paliwa. Co najwyżej wyślemy misję ratunkową. <laughs> Słynne misje ratunkowe dla misji. Tego już dawno, szczerze mówiąc, nie było misji ratunkowych. Oj dawno, oj dawno, oj dawno. Dobra, wydaje mi się, że tak. Po pierwsze, prędkości to już mamy wystarczająco duże. Można byłoby ustabilizować naszą orbitę, to po pierwsze. Po drugie, można by było otworzyć panele. Coś, o czym ostatnio zapomnieliśmy, tak ociupinkę. Ociupineczkę, żydocebula. <laughs> Yeah. Dobra, panele odpalone, nie ma lipy. W apoapsie sobie zwiększymy, zaokrąglimy naszą orbitę. Okej. Znajdujemy się już prawie w apoapsie. Więc wyrównajmy szybciutko naszą orbitę. Plus jest taki, że zostało nam trochę paliwa RCS-u, więc może przy pomocy paliwa RCS-owego wyrównamy jakoś naszą orbitę. Jeszcze nie do końca wiem, jak to zrobię, przyznam szczerze. Nie do końca jestem przekonany co do sposobu, w jaki zrobi... W jaki uda mi się trafić na Księżyc. No ale cóż, pożyjemy, zobaczymy. Dobra, zaplanujmy sobie manewr. 800 metrów. Dobra, jest. Przełożyliśmy widok na Księżyc. Tylko teraz tak. Nasza stacja orbituje tak ociupineczkę w drugim kierunku. O, w tym kierunku orbituje. Coś się stało, że nie trafiamy na Księżyc.
Ej. Trochę więcej przyspieszenia. Dobra, widzę, że lepiej już nie będzie. Musimy 842 metry na sekundę osiągnąć. I co najważniejsze, musimy lekko przeciąć orbitę SKM-ki. Inaczej nie uda nam się nią zbytnio trafić. Dobra, manewr zaplanowany. 842 metry na sekundę w przypadku transferu księżycowego to nie jest dużo, jest tak raz. Misja ratunkowa, misji ratunkowej, misji ratunkowej, lotu po misję ratunkową. <laughs> Cześć Saduś, cześć wszyscy. Dobra, manewr za 6,5 minuty. Dodajmy informację o manewrze, żebyśmy o nim nie zapomnieli. Przerzućmy widok na naszą konstrukcję. I do manewru zostały nam 3 minuty. Manewr potrwa prawdopodobnie 46 sekund, czyli ja odpalę silniki, gdy będzie do manewru połowę tego czasu, czyli około 23 sekund. W teorii, w praktyce to się zaraz okaże. Dobra. Więc, o, ładny widok w ogóle. Bardzo ładny widok. Bardzo ładny widok. Dobra, zapłon, żebyście nie zapomnieli. Dobra, lekko spóźniony manewr, ale szczerze to tam kilka sekund różnicy w tym momencie i tak wielkie tam zmiany nam nie zrobi, więc nie powinno być źle. Nie powinno. Nie powinno. A co z tego wyjdzie, to się zaraz okaże. Ach, Boże, tak w ogóle miałem długą przerwę w nagrywaniu Kerbali. Co pewno spostrzegliście po publikacji poprzedniego materiału. Nie było po prostu czasu na nagrywanie. I tak dalej, tak miło pograć, postresować się w Kerbalach. Szczególnie patent jest taki, że gdy ja sobie sam gram w Kerbale i nie mam żadnego jakiegoś tam stresu, bądź nie mam po prostu stresu, nie mam jakiegoś tam ciśnienia czasowego, to uwierzcie mi, że w Kerbalach wszystko mi prawie wychodzi bez jakichś większych problemów. Ale w momencie, gdy dochodzi do tego stres, powiedzmy stres i to, że oj, ogląda mnie trochę osób i to, że fajnie byłoby tego nie spieprzyć, bo jak spieprzę, to będzie śmiesznie. No to dochodzisz do tego taki, powiedzmy, czynnik, że tak to ujmę, stresogenny. Naprawdę zależy mi na tym, żeby to wszystko wyszło. I to powoduje to, że się trochę stresuję, czyli jest ten czynnik stresogenny i się wszystko kopie. <laughs> Bądź o czymś zapominam. Coś prozaicznym, czymś oczywistym. No i wiadomo, jak to wychodzi. Dobra, zyskaliśmy jedną rakietę nośną, jedną rakietę na paliwo stałe, druga niestety troszeczkę nam się rozdupczyła. Więc troszeczkę mniejsze oszczędności będą na tym starcie, ale nie szkodzi, ponieważ na tej rakiecie i tak na tej misji zarobimy prawie 200 tysięcy kerbalo złotych, jeżeli się tylko powiedzie. A sama rakieta kosztowała, nie wiem, 50 tysięcy, może mniej.
Więc w sumie nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Dobra, trzeba teraz tak zaznaczyć przeskoczenie wpływu grawitacyjnego Kerbinu na Moon. Okej. Dobra, możemy wyłączyć tutaj powiadomienie, po prostu przyspieszyć czas do 50-krotnego przyspieszenia. Dobra. No i teraz będzie, panie i panowie, najciekawszy moment. Czy nam starczy paliwa na wyhamowanie? To będzie największy beton. Podejrzewam, że nam powinno albo starczy na styk, albo minimalnie zabraknie, bo tak widzę, że po paliwie, które nam zostało, tak ile styczek, na pstryczek, styczek. Dosłownie. Ledwo, ledwiusieńko, ledwiuteńko. Ale musi, musi, jesteśmy... Zaprojektowałem trochę tą rakietę z lekkim nadbagażem paliwa, że tak to ujmę. Z leciutkim zadatkiem paliwowym. Mamy już ten właśnie zadatek paliwowy. O właśnie. O. Mamy tu bardzo ładny widok. Sami, o, czekajcie, włączę sobie większą czułość silnika. O, bardzo nie. Ej, chyba idealnie wyjdzie. Idealnie. Idealnie. 3,5 kilometra. Może być. I jeszcze nam trochę paliwa zostało, co ciekawe. Haha. No, ale tu się na mnie trochę zemściło trochę moje niedoprojektowanie, brak lotek większych, nieprzewidzenie, jak nasza konstrukcja będzie się sprawowała w atmosferze, szczególnie to, że to nie jest już taka ładna pływowa konstrukcja jak wcześniej, tylko wielki kloc. To też był mój problem. Niedopracowanie moje. No i w sumie tyle, no. No i niedoogarnięcie moje. Co cię, Waldryn, ominęło? Ominęło cię? Nie, nie rozbieranie Pameli Malowski. Za takie głupie żarty, Malowski, to wiesz co jest. Ban. Cześć, Paweł. Nie, ominęło cię koziołkowanie, w skrócie rzecz ujmując. Dobra, teraz... Zaraz, zaraz, zaraz. Czyli mamy dobrą orbitę? Mamy, dobra. Musimy teraz zrobić orbitę wokół Muna jeszcze jedną i będziemy mieli rendezvous, bliskie spotkanie pierwszego stopnia, czy nawet trzeciego, z SKM-ką 1. I naszą SKM-ką 2 zadokujemy do SKM-ki 1. I będziemy mieć już troszeczkę większą stację. Następnie tuż przed dokowaniem oddzielimy nasz drugi człon orbitalno-transferowy. O, SKM-ka tam leci tak w ogóle. Ciekawe, czy byłoby ją widać. Oddzielimy nasz człon manewrowy i po prostu go zdeorbitujemy, bo jest nam w tym momencie potrzebny. A nie wiem, czy wiecie, a mam nadzieję, że wiecie, jak nie wiecie, a jak nie wiecie, to się dowiecie. Witam serdecznie Burosa, naszego kochanego subskrybenta. Jak nie wiecie, to się dowiecie. Im mniej częściej na orbicie, bądź no, nie tyle na orbicie, co w stacjach, tym lepiej, bo jest lepsza wydajność. Mimo że teraz gra już działa o wiele lepiej pod tym względem, to nadal no, wydajnościowo warto tutaj, że tak to ujmę, warto jednak uważać. Dobra, jeszcze 2 minuty do bezpośredniego rendezvous. I teraz tak, to jest, teraz zrobię taki patent, o którym wam już wcześniej mówiłem, czyli tu mamy retrograde, czyli kierunek przeciwny, do którego poruszamy się względem naszego celu. I tu mamy ten cel, dokładnie przeciwny kierunek, do którego on się znajduje względem naszej pozycji. Jeżeli te dwa znaczniki połączymy ze sobą, to będziemy w kierunku siebie lecieć. A wskaźnik retrograde najlepiej przesuwać, jeżeli mamy właśnie ten wskaźnik target ustawiony, jest przesuwać nie oddzielną, w przeciwną stronę niż się znajdujemy. Czyli chcemy, żeby do góry poleciał, to my musimy być na dole. Jeżeli chcemy, żeby w lewo poleciał, to my musimy być z prawej strony. Widzicie? On przesuwa się do góry i tym samym my zaczynamy lecieć w stronę naszej stacji. No, tak to działa w teorii. Nie wiem, czy to w ogóle to, co powiedziałem, ma sens. Znaczy dla mnie to ma sens, dla was, dla kogoś to może nie ogarnia tego tak jak ja, to może niekoniecznie mieć sens. No i powinniśmy w teorii zbliżać się do naszej stacji. W teorii, w praktyce nie do końca tak jest. Trzeba zwiększyć trochę zbliżanie, trochę prędkość podlotu, że tak to ujmę. Ech, czy masz aktualną listę modów? Mam, tak i nie, to znaczy ona jest, ale ona jest w sumie jednak nieaktualna ostatecznie. Ale jest. Wystarczy, że wpisze się mody na czacie, to powinno coś takiego wyskoczyć. I w sumie na 1.1.2 w sumie nie mam aktualnej listy mody, już widzę. <laughs> Widzę, że na 1.1.2 nie mam aktualnej listy modów, ale prędzej czy później przysiądę nad tym i to skomponuję, podejrzewam. Dobra. Na ile się zbliżymy do naszej stacji? Dobra, na 2 km. Dobra, jesteśmy w odległości poniżej kilometra, a to już oznacza, że już wszystko praktycznie jesteśmy w stanie zrobić przy pomocy RCS-ów. O, panie! Panie, w lewo trochę, w lewo, w lewo! I ponownie odsuniemy wskaźnik retrograde do wskaźnika, w którym znajduje się w przeciwnym kierunku do stacji. Moskit, czy na następnej misji mogę polecieć, Pawełę? A, wiesz co, podejrzewam, trzeba będzie zasiedlić tą stację, więc chyba będę musiał powoli zacząć dobierać jakąś ekipę do tego, podejrzewam.
Więc Pawełek, będziesz w pierwszej kolejności rozważany. Wydaje mi się, że mam cię w ogóle tutaj w Kerbalach. Mam nadzieję, że mam cię. To raczej to nie powinno być problemem. Jeżeli nie mam cię, no to coś pomyślimy. Ach, nareszcie live z Kerbali. No ja też się bardzo cieszę, ja też się bardzo cieszę. Naprawdę. Dobra, oddzielamy nasze dzieło zniszczenia. Wpierw sprawdźmy, czy mamy tu prąd. Mamy prąd, więc to będzie mogło się poruszać. Oddzielmy to i od razu zdeorbitujmy. Dobra, odpalę silnik, żeby było troszeczkę łatwiej się poruszać tym. Trochę nie za mocno tylko. Dobra. Deorbitacja deorbitacja. Pozostaniemy przy tym. Dobra, to się zdeorbituje. A tym członem zaraz zadokujemy. Najlepiej tą w sumie częścią. Nie, zaraz, nie, wróć. Tu zadokujemy. O, pomyliły mi się moduły. Tamten był pierwszy moduł. Dobra. Czyli tak, tu będzie przód. O, Buroso widzę mnie tu męczy. Na Steamie. Tu będzie, tam chcemy lecieć. Ej, zaraz. Czemu mamy różnicę 18? Nie, zaraz, Boże. To nie jest nasz cel, zaraz, gdzie jest nasz cel? Tu jest nasz cel, tu jest stacja, właśnie. To jest stacja. Dobra, zrobimy kamerę na locked, żebyśmy mieli górę, dół, tak jak jest nasz statek i tak jak mamy ustawiony kontrolę. Kiedyś wyjdzie Mount & Blade 2 Bannerlord, czy będziesz prezentował na streamie Kaczorowski? Powiem ci tak, chciałbym, ale pewno wyjdzie, że nie. Wiesz, czas i te sprawy. Dobra, zwiększ naszą prędkość zbliżania się do 2 metrów. Przyspieszmy czas. Czy robi się powoli ciemno? Nie, nie robi się ciemno. Dobra, luzik. Luzik. Dobra, trzeba troszeczkę w tę stronę podlecieć. Okej. Chyba możemy się przełączyć na sterowanie w trybie dokowania. To jest jedna z najlepszych rzeczy, które kiedyś w ogóle nie wiedziałem, o której nie wiedziałem o istnieniu, której kiedyś, a jak którą poznałem i zrozumiałem, to coś pięknego. Zmienia w ogóle kompletnie ruszanie RCS-ami i sterowanie i gdy klikamy spację, to nam się zmienia ruch lewo, prawo, góra, dół na obrót lewo, prawo, góra, dół. Coś pięknego, naprawdę. Tylko trzeba oczywiście mieć RCS. Jak się nie ma RCS-u, no to jest trochę bida tak zwana. Dobra, gdzie my w ogóle chcemy zadokować? Chcielibyśmy zadokować może po tej stronie, albo w tej stronie. W sumie zadokujmy tutaj, czyli tak, musimy obrócić się w lewo, czyli spacja i nam się zmienia tryb rotacyjny. O, właśnie. Fajnie byłoby w ogóle zmniejszyć naszą prędkość podchodzenia do...
I trochę do tyłu byśmy musieli podlecieć. O właśnie. Dobra. Teraz tak, do przodu, w prawo, w dół. Zrównajmy mniej więcej obydwa pojazdy, żeby się panele mniej więcej równo zachowywały. Ok. Trochę zbyt duża prędkość zbliżania się, tak pół metra najmniej, najwięcej znaczy się. No i dobra. Tak zwane, moi drodzy Państwo, dokowanie. Warto zrobić screena. Ale ładne zdjęcie będzie, czuję. Robimy z kilku perspektyw, chcę zrobić screena w sumie. To nie byłby głupi pomysł. O Boże, ale to będzie piękny screenshot. Dobra, bo ja tutaj się żem zgubił. Dobra. Trochę do góry nogami mamy kamerę, ale nie szkodzi w sumie. Przynajmniej takie trochę inne ujęcie niż zazwyczaj jest. Co tam się dzieje? Boże, ja tu dokuję. Zamknijcie oczy, masz na kepsa, Burosu. Oj, Burosu, kochany Burosu. Oj, będzie na kepsa. Ostatnio czasami... Ej, ostatnio trochę zdarzyło mi się w robocie jeść kepsa. Boże, żeby dokowanie zadziałało, żeby dokowanie zadziałało, żeby dokowanie zadziałało, błagam. Błagam, żeby dokowanie zadziałało. Nie działa. I to jest to, co mówiłem, że dokowanie, nie wiem czemu, czasami nie działa. Dobra. Nie ma tego złego. Spróbujmy zadokować do drugiego doku. Może on zadziała. A jak nie, to po prostu przyłączymy szybko grę i zadokujemy. Ja pierdzielę. Właśnie to jest to, czego ja nie lubię. Nie wiem, czemu dokowanie czasami po prostu nie działa. Muszę przełączyć grę i dopiero wtedy działa. Lipa, ale nie wiem, po prostu nie wiem, czy ja coś źle... Nie, po prostu nie wiem. Na szczęście ponowne dokowanie nie będzie trwało długo, jako że mam trochę w tym wprawy. Szybciutko zadokujmy jeszcze raz. Może ten dok zadziała, jak nie, no to po prostu... Ach, nie wiem, wyjdziemy do tych pojazdów albo zalogujmy się jeszcze raz do gry. Innej opcji w sumie nie widzę. Kompletnie. Ech, co najbardziej smakuje ci w McDonaldzie? W sumie to niespecjalnie przepadam za McDonaldem. Serio. Wolę KFC, szczerze mówiąc. No Boże, zadziałaj. Zadziałaj! Zadziałaj! Jest! Działa! <laughs> Haha! Tylko nie do końca tak chciałem zadokować, ale dobra, działa. To się liczy. W ogóle jak ładnie równo wyszło. Ej, prawie nie widać, że to jest łączone dokiem. Yes! I kontrakt wypełniony. Yes! Haha!
Ach, tak. 200 tysięcy nasze. Jakieś w ogóle, o, w ogóle tak, przeprowadzenie rendezvous na orbicie Muna, kamień milowy. Pierwsza stacja na Munie, kamień milowy. Pierwszy manewr dokowania na Munie. Yes, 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 yes. Teraz tak, dobrze byłoby to zaznaczyć jako stację. Tak by the way, to po pierwsze. Po drugie, ale to ładne. Wydaje mi się, że zrobienie screena to jest nawet więcej niż obowiązek, tylko tak mnie ciekawi jakiś ładny kąt widzenia. Brakuje mi jakiś ładny kąt widzenia tutaj. Przyznam szczerze, że nie czuję się jakoś zadowolony z tej stacji, w sensie możliwości zrobienia screenów. Co tu my mamy? Moski, znowu zamontowałeś atrapy. <laughs> Kurde no. Ciężko mi się nie zgodzić niestety, że coś znowu żem skopał. Znaczy, to nie ja nie wiem, z czemu tak się dzieje. O, stop, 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 stop. Kurde, trochę ciemna będzie fota, ale szczerze mówiąc bardzo ładna. Bardzo mi się podoba. Dobra. Niech będzie taka fota. No! Yes! Yes, yes, yes! Baza, Boże, baza. Stacja na Munie nadal się nam rozbudowuje. Ciekawe, czy coś jeszcze byśmy mogli znaleźć do zrobienia z tą stacją. Orbita wokół Słońca. Nie, nie interesuje mnie to w tym momencie. Coś czuję, że trzeba będzie w końcu zacząć wykonywać te misje eksploracji, chociażby Duny, zebrania danych z min. W ogóle musimy powypełniać w końcu te misje. Bez kitu. Trzeba by w końcu te misje powypełniać. Na Muna i Minmusa, żebyśmy mieli to już po prostu z głowy. Oj, zdecydowanie tak. Tak, to już wiem, co będzie naszym celem na następne nagranie. Zdecydowanie. Trzeba będzie tym się zająć. Tak więc, moi drodzy, dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Ja byłem Moskit. To było Kerbal Space Program wersji 1.1.2. Do zobaczenia następnym razem.